Nowa odsłona serwisu pogodowego I M G W P I B. Śledź zmiany w pogodzie i nie daj się zaskoczyć. meteo kropka i m g w kropka p l.
Prognoza pogody na najbliższe dni. Polska znajduje się pomiędzy silnym wyżem znad Rosji a rozległym układem niżowym znad Atlantyku. Na wschodzie utrzymuje się jeszcze mroźne powietrze pochodzenia arktycznego, od zachodu powoli wkracza powietrze zdecydowanie cieplejsze, polarne morskie. Taki obszar przejściowy będzie utrzymywał się nad Polską przez kilka najbliższych dni, ale wyż jednak nie będzie tym decydującym układem. Będzie napływało coraz bardziej ciepłe powietrze z południowego zachodu. Niż z rejonu Wysp Brytyjskich przemieści się na wschód nad Danię i związana z nim Zatoka Niżowa sprowadzi do Polski właśnie tę cieplejszą masę powietrza. Powoli opady śniegu będą przechodziły w deszcz ze śniegiem oraz w marznący deszcz powodujący gołoledź. W ciągu najbliższej nocy jeszcze na wschodzie i w rejonach podgórskich Karpat mroźno. Przy rozpogodzeniach na południu kraju temperatura może spadać do minus trzynastu stopni, na wschodzie około minus siedmiu, minus ośmiu stopni, a na krańcach zachodnich około zera. Na wschodzie będzie padał śnieg, na zachodzie deszcz ze śniegiem i marznący deszcz, powodujący gołoledź. Spodziewamy się także licznych mgieł osadzających szadź. W sobotę lekka zima w dalszym ciągu na wschodzie kraju, a na zachodzie już odczujemy wyraźne ocieplenie. Na wschodzie będzie padał słaby śnieg, w centrum śnieg i deszcz ze śniegiem oraz marznący deszcz powodujący gołoledź. Na zachodzie przede wszystkim opady deszczu i deszczu ze śniegiem, ale lokalnie po nocnych spadkach temperatury, zwłaszcza w pierwszej części dnia, też mogą wystąpić marznące opady deszczu lub mżawki. Noc z soboty na niedzielę z mrozem na wschodzie Polski, z lekkim mrozem w centrum i już z, z temperaturami dodatnimi na zachodzie i na zachodzie może być około zero przecinek jednego stopnia. Spodziewamy się w dalszym ciągu opadów marznących, będą występowały przede wszystkim w zachodniej połowie kraju.
W niedzielę poza częścią północno-wschodnią już w całym kraju będzie temperatura dodatnia, a na zachodzie nawet możliwe, że będzie około sześciu do siedmiu stopni. Na zachodzie będzie padał deszcz, lokalnie deszcz ze śniegiem, a na wschodzie jeszcze słaby śnieg lub deszcz ze śniegiem i we wschodniej części kraju bardzo możliwe są opady marznące powodujące gołoledź i to głównie w pierwszej części dnia. W poniedziałek dalszy ciąg ocieplenia, wysokie temperatury na zachodzie kraju, zbliżone do zera na wschodzie i na wschodzie kraju w dalszym ciągu mogą występować opady marznące powodujące gołoledź.